Witam wszystkich przy sobocie. Koło 11 godziny. Jak widać, pogoda nawet. Dzisiaj taki szybciutki raport i spadam, bo czas nagli. Dokończyłem ten dół klatki. W sumie dzisiaj z rana wszystko było poczyszczone. I tutaj wylądowały na dole samce. Został jeden. Ten odrobinę mniejszy, w sumie najmniejszy z całego miotu. Żółty też na dole. Nie mam jeszcze koszyków na siano dla nich. Nie wiem, czy będę tu w ogóle zakładał. Zobaczymy. Bo te klatki to takie mają być, wiecie, awaryjne. Tu się kurde nic nie zgadza, ale tak jak mówię, każda deska z innej parafii tutaj jest, głównie z palet. I docinanie wszystkiego wyżynarką to <laughs> nie był najlepszy pomysł. Na środku mamy samicę, tutaj baranka nasza. Na miejscu rudego, tu jej będzie lepiej. Biała, która buduje sobie powoli gniazdo. Tam w rogu już coś się dzieje. Ona ma pierwszy dzień terminu na jutro. Jutro przypada 28 dzień. No ale kiedy się dokładnie wykoci, dopiero się okaże, wiecie jak to jest. No i tutaj dwie panny u góry wbiły mi, że tak powiem, wielką czarną dzidę w plecy, żeby nie powiedzieć, że w dupę. Bo strasznie się coś dzisiaj ganiać zaczęły. I je rozdzieliłem. I cały misterny plan poszedł, bo tutaj tą klatkę chciałem sobie trochę osuszyć i mieć ją na przepiórki, które w przyszłym tygodniu miałem znieść na dół i na ten moment mam tylko jedną wolną klatkę tutaj i to będzie trochę mało. Muszę zamówić drewno i postawić w końcu tą drugą klatkę. No w międzyczasie mam nadzieję, że któraś z nich lub ten tam samiec znajdzie nowy dom. Trochę słabo przybierają. Nie wiem, może za dużo zboża im dawałem w mieszance. Mam teraz paszę nową z lucerną i mam nadzieję, że trochę lepiej na wadze zaczną podbijać. Ostatnio nie chciały jeść ziemniaków, chyba mi się przejadły. Wczoraj chyba po 3 tygodniach im dałem, to wsunęły. Więc trochę ziemniakami się tutaj podgoni może. I tyle. Tak ta klatka Się prezentuje z królikami. Z daleka wygląda dobrze, ale jak widać, tu nigdzie nic nie pasuje, bo wszystko jest krzywe jak cholera. Ale na razie stoi. Kto ogląda kanał, ten wie, że najlepiej to bym tą klatkę rozebrał i postawił nową. Tu przepiórek. Bobwhite'y. One też są trochę... One też czekają na nową klatkę, żeby tutaj porozdzielać kolorami. Trochę dużo kogutów mam. No niestety, co zrobić. Będą jajka z Polski. Jakieś tam kury, może się do nich dopasuje. No zobaczymy, co przyniesie los. Tutaj celadonki i trochę tych kolorów. Ładnie się już niosą. Wczoraj miałem 5 jajek celadonów. Ogólnie zebrałem jajek 27. Tutaj też się zaczyna coś ruszać z jajkami. Wiecie, jak to jest, duże przepiórki, one niosą stosunkowo mniej w porównaniu z małymi. I to tak, wiecie, faraon, duży faraon to 280, 270 jaj potrafi znieść. A na przykład mała przepiórka tam w jakimś ubarwieniu dzikim, albo Italian, albo powiedzmy jakaś rozeta, to potrafi mieć 330, więc <laughs> jest trochę różnica. Jeżeli ktoś szuka sobie przepiórek tylko na jajka, nie zależy mu na mięsie, to nie opłaca się brać faraona, czy białych jumbo, czy feniksów, czy czegoś innego, co jest po prostu duże. No bo jajek będziecie mieli mniej, a weźmiecie na przykład przepiórkę małą, standardową, tam 250 gram, w ubarwieniu takim samym jak faraon dzikim i macie z automatu więcej jajek. W tej klatce, o, tam chyba leży jajko nawet. W tej klatce przepiórki niosą mi się najlepiej. To jest najwięcej jajek. One są ciut mniejsze od reszty, ale cały czas rosną, bo tutaj zużycie patrzy jest większe. Więc gonią, jajka niosą i dobrze. Tutaj mamy tą parkę. Celadonek, ciemny celadonek, kogut ze słabymi nogami. Nie wiem, czy on w ogóle depcze. No i ta kurka, która była obita i doszła do siebie. Angielska biała. Codziennie mam od niej jajeczko. I fajnie.
Tutaj mamy pierwszą grupę pisklaków 2,5 tygodniowych. O, już ładnie wyglądają. Nie mam czasu już im teraz posprzątać, posprzątam im, jak wrócę. Stały piasek, żeby się wykąpać. Jest elegancko. Za moment, może nawet dziś jeszcze zmienię żarówkę na LEDówkę 3 watową, także tylko będą miały światło bez ogrzewania. No i super. Tu mamy drugą grupę, te mniejsze plus celadony. No, widać różnicę, że tutaj będzie kilka takich standardówek. Może uda się je sprzedać, jak nie to rosół i też będzie dobrze. Najmłodsze przepióreczki też się rozwijają. W nocy z jakiegoś powodu padł jeden Chińczyk. I tak to jest właśnie z tymi angielskimi jajkami. Zapewne było to już za blisko spokrewnione ze sobą ptactwo i dlatego ten mały padł. Zostały mi 4 z 12 jajek. Czyli no, wynik spoko, nie? Tutaj jeszcze jeden mi okulał. Nie zauważyłem, że nitka mu się zawinęła w koło nogi. Teraz ją ściągnąłem, odkaziłem to. No ale czy przeżyje, to zobaczymy. I cyk, mamy kolejną inkubację. Tym razem już Wam od początku mówię. Przedwczoraj to było. W czwartek w nocy nastawiłem inkubator. Robię tutaj próbę z moich jajek. Są 3 celadony, 30 faraonów krzyżowanych z mów mi, z Feniksem i jakieś tam pewnie trafią się faraony z celadonem. Zobaczymy, co tutaj się wylęgnie, więc tych jest 30 i do tego 21 Chińczyków. Więc tak to wygląda. Powinny mi się te wylęgnąć, zanim dojdą jajka z Polski. <laughs> Także inkubator, powiedzmy, że teraz nie będzie stygł. Dobra, jeszcze coś tutaj sobie sprawdzimy.
Porównanie dwutygodniowych biały jumbo Feniksa i standarda. Standard teraz się wyciąga i wygląda, że jest duży, ale on jest sporo mniejszy od tego żółtego. A ten żółty nie jest tak mały, jak właśnie wydaje się być. Więc tak to wygląda. I tak, standardzik 71 gram. Feniks 121. Jumbo biały 137 jest petarda. Mam też jednego faraona 128, gdzieś tam się musiał w jajkach zawieruszyć Andrzejowi. I celadonek, bardzo śliczna rozetka 81. Więc tak to wygląda z tymi moimi pisklakami. Wagi całkiem spoko. Pomimo tego, że dostałem paszę od kurczaka. Dlatego, że miejsce, w którym zamówiłem, dopiero będzie miało gdzieś w połowie lutego paszę dostępną, gdyż ona jest robiona sezonowo, a baba, o której miałem zamówione, mi jej kurwa nie wysłała. Bo jej nie miała, ale sobie wystawiła. Także jak mi się pisklaki wylęgły, to byłem bez paszy i musiałem kupić to, co po prostu było. Nie było indyka, nie było nic, więc jadą na kurczaku. Dosypuję im trochę growera od indyka. No i tyle, no zobaczę, jak to tam. Wiecie, no nie chcę zamawiać z innej firmy, bo jak tam mam zamówione dwa worki, przyjdzie mi trzeci, no to tak trochę bez sensu, no ale dobra. To będzie na tyle w tym filmie, bo nie mam czasu i do zobaczenia, do usłyszenia, pozdrawiam wszystkich.